Dzień dobry, witam. Na Mac Mini jest zainstalowany w tej chwili Linux Mint siedemnaście i wypadałoby odpalić NeoFetcha. Momencik. Mamy tutaj, muszę zjechać trochę w dół, konsolkę. No i wpiszmy mu NeoFetch. NeoFetch, NeoFetch. I co nam pokazuje jego wysokość NeoFetch? Moment, przełożę trochę tutaj klawiaturę. Może wezmę lodówkę w rękę i rzucę okiem na ekran. Linux Mint siedemnaście, host Mac Mini cztery przecinek jeden spacja jeden kropka zero, Rezo-, chyba resolution, czy tam rozdzielczość tysiąc dwieście osiemdziesiąt razy tysiąc dwadzieścia cztery, Cinnamon dwa kropka dwa kropka szesnaście. Co tu dalej jeszcze takiego jeszcze rozpoznaję? A. C P U Intel Core dwa Duo P osiemdziesiąt sześć zero zero w nawiasie dwa małpa dwa trzydzieści trzysta dziewięćdziesiąt cztery G, G, H, to jest chyba gigaherców, czyli by wynikało, że ma, jest dwurdzeniowa bestia i ma ty, po tyle na rdzeń. Hmm. G P U Nvidia GeForce trzysta dwadzieścia, memory zajęte jest, e, trzysta pięćdziesiąt trzy megabajty, a wolne jest jeszcze ponad siedem giga. Tak więc tak sprawuje się Mac Mini. I tak jak wspomniałem w shortach, e, próba instalowania, e, Linuxa Minta dwadzieścia dwa kropka trzy lub Commodore O S-a. E, w sumie można to zrobić, ale grafika jest, jak to mówią, z księżyca do bani. Kolory głupieją. Być może to jest wina w nowszych wersjach braku sterowników, a siedemnastka jeszcze w sobie te sterowniki ma, bo jak widzimy, e, G P U jest Nvidia GeForce trzysta dwadzieścia M. Być może próba instalacji odpowiednich sterowników by tą sprawę naprawiła, ale jeszcze w to nie zabrnąłem. To by było tyle z pla-, z placu boju i zabaw z Mac Mini. Serdecznie Państwa pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!